Grać w Fortnite'a Battle Royale. Grę rankingową solo. Jak chcecie mnie uszczęśliwić, to możecie kliknąć łapkę w górę, subskrypcję tam na dole pod moim filmikiem. Dobra, będziemy zaczynać już. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Okej, dobra. Czekamy, czekamy, aż się wczyta i będziemy nawalać innych. Dobra. Czekamy, czekamy, aż mi się włączy i będziemy grać. Jak chcecie na przykład mnie dodać do tego, do znajomych, to macie tutaj nick, jak widzicie. I możecie mnie dodać, będziemy sobie pograć i tak dalej. Dobra, więc czekamy i ładujemy. Się ładuje. O Jezu, widzowie, już się nie chce mi. Dobra. Lecimy szybko, się włącza i będziemy grać. Dobra. Już się włącza ten ekran i będzie się ładować. Tak szybciej już, nie? Kurde. O jest. Dobrze. O, już jesteśmy w grze? Dobra. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra. Okay. O, tutaj. Dobra, zobaczymy, jak mi pójdzie. Wszyscy podbieram mocno. Pyk, pyk, pyk. Patrzcie, tyk, tyk. Robimy pyk. <laughs> Ale ja nie mogę. <laughs> Ja się budować nie umiem. Prawie, no. Dobra. Ja mam, widzowie, trochę gardło chore. Może będziecie gorzej słyszeć, ale no niestety takie życie. Dobra. Już będziemy lecieć. Dobra. Lecimy na ruiny rumoru. Dobra. Pół. Dobra, lecimy. Zobaczymy. Lecimy na ruiny rumoru. Czy jak to tam się nazywa? No tak. I lecimy tam, będziemy rozwalić bossa. I tak tego. Dobra.
Lecimy. Szybko. <coughs> O Jezu. Dobra, lecimy, lecimy. Nie ma czasu do stracenia. Lecimy. Zobaczymy. Czy będą jakieś fajne ity. Dobra. Jesteśmy już. Już prawie jesteśmy. Dobra. Jesteśmy już. O, bot. Lecę na bota strzelać. Pół. Bota se strzelam. Dobra, łatwo z nim było. Powiem wam tylko. Dobra, lecimy na dół. O, pompa. Dobra, to staję to sobie dam na ten. Dobra, lecimy. No nie, i się już wziął znowu na mnie jakiś. Dobra, to rozwalone. Lecimy na dół. Bo jakieś typy są. Dobra, lecimy. Co jest? A, jakiś bambik się na mnie wziął. O kurde, boss! O nie. Nie czekać. Bo ja maców nie mam. O kurde, blacha. Nie, nie, nie. O kurde. O kurde, o kurde. O kurde. O kurde, blacha. Musimy uciekać. Ja maców nie mam, muszę sobie pozbierać tutaj. Pyk, pyk i lecimy go rozwalić. Gdzie on jest? Dobra, bierzemy PMika. Gdzie on jest? Halo? Hej, gdzie on jest? Ja nie mogę. O nie! O kurde. Blacha. Prawie bym cię zabił. Muszę znaleźć jakieś leczenie. <laughs> Ja nie mogę. Ale bambik ze mnie. Dobra, lecimy. <coughs> Dobra. Gdzie on jest? A tu jest. Dobra, rozwalamy. Rozwalamy. Gdzie on jest? Dobra, o, a tam jest. Dobra, łatwo z nim. O kurde! O nie! O kurde! O kurde, blacha.
Bandaż, weź bandaż. Ja nie mogę. O kurde, blacha. Dobra, leczymy się. Widzowie, szybko. Szybko, szybko, szybko. Bo chłopie zabije. <laughs> Gdyby mnie zabił, to by była beka. Ziomy, dobra. Jeszcze raz. <coughs> O Jezu. Dobra, lecę tam. Bierę tylko tobie, to... Dobra, lecę do niego. Bambika jednego. Gdzie on jest? Ty bambika. O, bierę sobie to, bo to jest dobre. To jest dobre. To jest dobre, najlepsze. Bicie. Gdzie jest ten boss? A, tu. Tu. Nawalamy go. Nawalamy. Dobrze. Co mi rozwalasz? Czego? No właśnie. Złoto. Co? Kurwa, kamera mnie chwyci. Dobra. Bierzemy też kartę. Spleszę sobie jeszcze, uleczę się. Na szybko. Dobra. Dobra, bierę. To. I lecimy. Lecimy, lecimy. Lecimy. Lecimy, lecimy. <laughs> No. Dobra, lecimy do sejfu. Tylko że ja nie lubię tego. O właśnie tego ja nie lubię. No. O tylko spróbuj. No i no, po prostu przypał. Przypał. <laughs> Dobra. Zbieram tutaj, muszę czekać na niego dać. Szybko. Dobra. E, K i lecimy do sejfu. Się boję, że ktoś przyjdzie, nie? Dobra, lecę szybko. Otwieraj się. Dobra, otwieramy. No, pyk. Snajpa. Bierę. Dobra, to sobie rzucam. Biorę tutaj macy. Tutaj jeszcze, o, pompę bierę. Tyk, tyk, tyk. Dobra, pyk. Otwieram tutaj. Dobra. Dobra, tutaj jeszcze otwieramy. Dobra, pyk. Pompa ta? Nie, to pompa nie jest potrzebna. To jest chyba to. Pyk. Dobra, wszystko otworzone, dobra. O kurde, jakiś gość!
Dobra, leży. Essa z nim. Hopy. Leży, leży. Wkurzyć bajek. <laughs> Dobra, lecimy na górę. Idę jakieś klucze poszukać. Dobra. Pyk. Pyk, tu się zmieniamy. Dobra. To lecimy. O kurde, blacha, jakiś hop. Jakiś hop. No czemu ja budować nie mogę? Staram się. Mam na sobie powiedział. Nie, nie, rozwalił mnie. Ajajaj. Dobra, gramy jeszcze raz. Lecimy w gotowości. Szybko i lecimy w gotowości. Będziemy. O, w sumie ja widzowie muszę kończyć, więc pa! Uuu.